Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. W dzisiejszym odcinku polski turniej, skocznie to Wisła K sto dwadzieścia, Szczyrk K dziewięćdziesiąt pięć i Zakopane K sto dwadzieścia pięć. Niestety ten turniej będzie w formule Pucharu Świata, bo nie było jeszcze takiego update'u, ale myślę, że możemy uznać to za polski turniej. Zanim zaczniemy, oczywiście zapraszam do zostawienia subika nowe osoby, zapraszam także do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków ze Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i od razu zaczynamy zawody. Pierwsza skocznia to Wisła K sto dwadzieścia. No niestety w polskim turnieju naprawdę nie było zbyt dobrze. Zawody w Szczyrku zostały przerwane, pomimo tam dobrych nawet skoków. I lecimy sobie z polskim turniejem. Miałem zobaczyć tutaj <laughs> animację skoczni, ale już tyle razy tą skocznię w Wiśle widzieliśmy, że może następnym razem sobie zobaczę. Ej, za mało zawodników mi się pominęło. Dobra, mamy wiatr pod narty, sto trzydzieści pięć metrów potrzebuję, aby objąć prowadzenie. No i zobaczymy, czy się to uda. Raczej wątpię, bo poziom oczywiście jest wyższy niż zawsze. W kolejnym odcinku prawdopodobnie sobie zrobimy update sprzętu. Oj, dobre wyjście z progu, ładnie to wygląda, takie warunki. Ale zielona linia bardzo daleko. No zobaczymy, sto dwadzieścia pięć i pół metra. Czy sobie mam patrzeć powtórkę? Może tym razem nie. Zobaczymy sobie innym razem. sto dwadzieścia pięć i pół metra, piąte miejsce mi to daje. Oczywiście mam tutaj pewną kwalifikację z tym skokiem. Tak? No tak, dwudzieste siódme miejsce. Może być. Oczywiście ja tutaj bym był zadowolony z pierwszej dwudziestki, ale nic się nie stanie, jak jej nie będzie. No i wiatr pod narty. Lekki taki. dziewięćdziesiąt osiem procent odpchnięcia od belki. No i pierwsza seria konkursu. Miejmy nadzieję, że będzie dobre wyjście z progu. Za wcześnie, za wcześnie, ale miejmy nadzieję, że to starczy na kwalifikację. Stabilnie w miarę w locie przed zieloną linię. Czy to wystarczy na kwalifikację? Oto jest pytanie. Oby nie było tak jak w prawdziwym życiu, w polskim turnieju. sto szesnaście i pół metra. Które to będzie miejsce? Uwaga, uwaga. Jest kwalifikacja na dwudziestym dziewiątym miejscu, także całe szczęście. Będą pieniążki zarobione jakieś, jakieś punkty będą w klasyfikacji generalnej, ale wiadomo, pierwsza dwudziestka. Czy to jest możliwe? Nie wiem. Może i tak, zobaczymy. Bo było dobre wyjście z progu jak zawsze. O nie, za późno, czterdzieści dziewięć centymetrów, nie jest dobrze, widzowie. No prawdopodobnie będzie ostatnie miejsce, ale przynajmniej te punkty w Pucharze Świata jakieś zdobędę. sto jedenaście metrów. No, to nie był najlepszy skok. Niestety.
No i mamy drugie miejsce jak na razie, ale długo na pewno to drugie miejsce się nie utrzyma. Które jest miejsce? dwudzieste dziewiąte, także ktoś tam gorzej ode mnie skoczył. Zobaczmy sobie jeszcze podium. Piotrek Żyła na drugim miejscu, no zawsze coś. No i tu mamy jeszcze generalkę Pucharu Świata, dwudzieste piąte miejsce. Tylko dwieście czterdzieści pieniążków, zaufanie trenera plus trzy procent, a my sobie bierzemy pierwszą nagrodę w tym odcinku. Zacznijmy sobie może od lewej strony. Co my tu mamy? Pieniążki. No, diament był z prawej strony. Lecimy z kolejnym konkursem, tym razem Szczyrk K dziewięćdziesiąt pięć. No, mam nadzieję, że u nas tu nic nie będzie odwołane. Chyba nie ma takiej możliwości nawet. Zobaczmy sobie animację tej skoczni, bo w Wisły sobie nie patrzyliśmy. W Szczyrku rzadko są takiej rangi zawody. Puchar Świata. W sumie to w tym sezonie był po raz pierwszy Puchar Świata w Szczyrku. Na to czekałem właśnie od zawsze. No i piękna skocznia w Szczyrku, kompleks skoczni, skalite oczywiście. Bardzo ładnie tutaj odwzorowany, naprawdę jest konkretnie tutaj odwzorowana ta skocznia. Ze szczegółami, nawet można powiedzieć, chociaż gdzie jest rzeka? I widzę rzeki, dobra, może tam jest. Lecimy sobie z zawodami, <laughs> lekki wiatr pod narty chyba będzie. Niestety nie. Mamy w plecy wiatr pod narty, tam na początku myślałem, że będzie... Yy, w plecy mamy. Myślałem, że będzie pod narty lekki, ale niestety. Dobra, lecimy, znana mi skocznia, Szczyrk. Troszkę za późno się wybiłem, za wcześnie. <laughs> Coś dzisiaj wszystko mylę. Jest rzeka, jest rzeka, dobra. Za wcześnie się wybiłem, ale skok kwalifikacyjny chyba będzie zaliczony. No i które miejsce będzie? Muszą być kwalifikacje, bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Jest trzydzieste miejsce, nie ma najgorzej. No i tutaj nam już odpalili nocne oświetlenie. Bardzo fajnie to wygląda w sumie w nocy. Wieczorem. No i mamy leciutki wiatr pod narty. Jeżeli tutaj nic się nie stanie, no to może, może. Może wskoczę do tej dwudziestki. Na to liczymy, kibicujcie, widzowie. I możecie w międzyczasie pisać, o, dobre wyjście z progu, pisać jakie macie rekordy tutaj w Szczyrku swoje. No o nie! O, o nie! Za późno wylądowałem, widzowie. Co to miało znaczyć odległość? Dobra, dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. Ale mamy upadek. No, <laughs> nieźle to wyglądało. Kurczę, no nie jestem z tego jakoś zbyt zadowolony, bo nie będziemy mieli kwalifikacji do serii finałowej. Ała, o Jezus, jaki tragiczny upadek, tam tar twarzą cały czas. <laughs> Niedobrze, niedobrze. dziewięćdziesiąt cztery i pół metra, dwudzieste miejsce mamy. No nie mamy kwalifikacji, na pewno, z upadkiem kasz. Musiał się jakiś cud stać.
czterdzieste czwarte miejsce niestety, dopiero... Oj, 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 minus cztery procent zaufania trenera, no i bierzemy sobie nagrodę. A teraz sobie wezmę z prawej strony, co my tu mamy? Diamenty, ilość sześć. Może być. No i dobra, ten polski turniej nie idzie po mojej myśli, jak na razie ostatnia skocznia Zakopane K sto dwadzieścia pięć. Dzisiaj dosyć krótki odcineczek chyba będzie. Yy, a nie! Zapomniałem sobie zobaczyć animacji. No i pozamiatane. Teraz mnie będą hejtować w komentarzu. Dlaczego nie patrzysz animacji skoczni? No <laughs> nie no, mam nadzieję, że tak nie będzie. I skok kwalifikacyjny dziewięćdziesiąt trzy procent pięć od belki. Może chociaż tu w Zakopanym będą lepsze skoki, lepsze wyniki. No i można powiedzieć, że w Szczyrku mieliśmy zawody przerwane, tak jak w prawdziwym życiu. <laughs> Przynajmniej ja przerwałem te zawody. No i w Zakopanym dobry początek, okolice zielonej linii. Odległość to sto szesnaście i pół metra. No i będzie oczywiście pewna kwalifikacja. Gdzie ten kibic tam wszedł? Tam nie można. Gdzie jest ochrona w tym kraju? Ja się pytam. <laughs> Nie ma ochrony. O, dobra, znowu tutaj wieczór się zaczął. My mamy miejsce dwudzieste ósme w kwalifikacjach. A teraz zaczynamy pierwszą serię. Oby było dobrze. Mamy wiatr pod narty, sto trzydzieści dwa i pół metra potrzebuję, aby objąć prowadzenie. Nie mam szans na taką odległość, to od razu mówię. Ale może gdzieś tam sto dwadzieścia pięć, coś takiego. Troszkę za wcześnie. Ale będzie nawet dobry skok. Okolice punktu konstrukcyjnego, za punkt konstrukcyjny właściwie. No i ile to było metrów? sto dwadzieścia trzy i pół. Zobaczmy tutaj sobie powtóreczkę, bo dzisiaj nie patrzyliśmy tych powtórek. Na tej pięknej skoczni w Zakopanem mnóstwo polskich kibiców, jest doping. <laughs> Szkoda, że skoki dosyć słabe. No ale cóż tutaj poradzić. Okej, lecimy proszę państwa z finałowym skokiem. Które miejsce? dwudzieste dziewiąte. No jest szansa niby, żeby awansować do tej dwudziestki, ale naprawdę bym musiał tutaj perfekcyjnie skoczyć. A czy się to uda? Zaraz zobaczymy. sto dwadzieścia osiem metrów bym musiał skoczyć, aby objąć prowadzenie. No raczej nie ma szans, żeby tyle skoczyć. Chociaż są warunki, jest wiatr pod narty. Jakby było idealne wyjście z progu? Jest idealne wyjście z progu. sto dwadzieścia osiem metrów nie powinno być raczej, ale jest dobry skok. Około stu dwudziestu pięciu metrów, tak? Myślę. Ile to było? Ile to było? sto dwadzieścia pięć i pół metra. Zobaczmy sobie ostatnią powtóreczkę dzisiaj. No widzowie, taki krótszy odcinek dzisiaj, ale <clears throat> następny będzie dłuższy.
No i dobrze. Tak sobie kończymy nasz polski turniej. <laughs> Nie był on zbyt emocjonujący, wam powiem, kurczę. W tym Szczyrku niestety upadek. No i zobaczmy sobie wyniki. dwudzieste szóste miejsce, nie ma tak źle, nie ma tak źle. I tutaj mamy jeszcze podium. Anzela Nisek wygrywa tutaj zawody. Jeszcze generalkę sobie zobaczmy Pucharu Świata. Jesteśmy dalej na dwudziestym piątym miejscu. No i bierzemy sobie ostatnią nagrodę w tym odcineczku. I weźmiemy sobie na koniec nagrodę środkową. Mamy tutaj dwa diamenty, może być. Jeszcze sobie szybki spoiler kolejnego odcinka zrobimy. Będziemy mieli trochę Pucharu Kontynentalnego i będą loty. Proszę Państwa. I w Pucharze Świata też będą loty, także to nam się fajnie tutaj zgra. No a ja się z wami powoli żegnam. Oczywiście zapraszam nowe osoby do zostawienia subika. Zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę. No i do usłyszenia.